Co prawda wynik może satysfakcjonować kibiców Barcelony, natomiast no nie wyglądało to zbyt dobrze. Dzisiaj na temat tego spotkania Barcelona kontra Real Betis. Dobrze, że Robert Lewandowski przełamał się, zdobył gola, aczkolwiek w takim spotkaniu powinien zdobyć hat-tricka. No i też nie oszukujmy się, tak, Real Betis to było pastwienie się tutaj praktycznie nad tą drużyną, która zdecydowanie była słabsza, a potem już gra nawet w dziewięciu zawodników, więc kompletny obraz nędzy i rozpaczy. Czy rzeczywiście to zwycięstwo jest satysfakcjonujące, jeśli chodzi o kibiców Blaugrany? Zrobiłem sobie ocenę, komentarz po tym spotkaniu. Wynik wysoki, ale bardzo dużo po prostu błędów, a pierwsze trzydzieści minut Barcelony to jest obraz nędzy i rozpaczy, kompletna katastrofa. Też tutaj brak skuteczności ze strony Roberta Lewandowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat spotkania Barcelona kontra Real Betis. E, widzimy tutaj cztery do zera, bramkę zdobywa Christensen w czternastej minucie, Robert Lewandowski w trzydziestej szóstej minucie, Rafinha w trzydziestej dziewiątej minucie i Rodriguez w osiemdziesiątej drugiej minucie, tak? Więc tak wyglądała sytuacja, jeśli chodzi o praktycznie tutaj to spotkanie. Natomiast tak, powiem w ten sposób, pierwsze trzydzieści minut w wykonaniu Barcelony to był po prostu kompletny obraz nędzy i rozpaczy. Real Betis po tej pierwszej czerwonej kartce dla Edgara Gonzaleza kompletnie się posypał, tak? A więc po trzydziestej trzeciej minucie nie, do, nie dość, że Real Betis tutaj grał w dziesiątkę, to po prostu bardzo kiepsko się prezentował. Muszę powiedzieć, że Real Betis, patrząc też na tabelę, to przecież oni tak nisko nie znajdują się w tej tabeli, tabeli, ale tam widać po prostu, że trener kiepsko stawia nacisk na kwestię mentalu, tak? Tylko oczekuje zadaniowcem, natomiast no, ci zawodnicy po prostu mentalnie, mentalnie przegrani, tak? Piłkarsko okej, po prostu nie jest jakiś przegrany, jeśli chodzi o ich pozycję w tabeli, ale no to też jest bardzo ważne, żeby się nie załamywać, żeby po prostu wyciągać wnioski, tak, z w cię-, nawet ciężkiej sytuacji. Natomiast tak, Robert Lewandowski, to jak zdobył tego gola, niejako to było po prostu obowiązek w wykonaniu Roberta Lewandowskiego, to była sytuacja praktycznie taka czyściutka. Dziwię się też, jeśli chodzi o piłkarzy Realu Betis, bo znowu były zagrania tak typu właśnie Rafinha dogrywa piłkę z po prostu skrzydła do środka, po czym praktycznie Christensen zdobywa bramkę. Dziwię się to po prostu, bo to jest tak oczywista sprawa, tak jak Arjen Robben swego czasu grał w Bayernie Monachium, zawsze na skrzydle schodził, znaczy ze skrzydła schodził, po prostu łamał do lewej i ze środka dawał strzał. Więc to było oczywiste, tak? Nie wiem, czemu na przykład drużyny dzisiaj w La Lidze nie stawiają stempelka, nie kryją praktycznie tutaj Rafinhi, tak, bo wiadomo, że potem on dogrywa piłki. Może to nie są takie ciasteczka, że po prostu dogra co, co do centymetra, ale bardzo często po nich mogą po prostu padać bramki. Natomiast gdyby rzeczywiście Barcelona miała więcej takich zawodników typu właśnie Rafinha, e, tak jak to na przykład miał Robert Lewandowski w Bayernie Monachium, to Robert Lewandowski miałby więcej tych e, piłek dogrywanych, więcej szans na zdobycie gola. E, więc tak wygląda sytuacja. Było też widać, jak zdobył tą bramkę, że nieprawdopodobnie cieszył się tutaj, nieprawdopodobnie cieszył się tutaj Robert Lewandowski, praktycznie tutaj po tym, jak zdobył tego gola, niejako to było po prostu przełamanie. Ale to też był ważny mecz, bo Xavi po prostu wprowadził też sporo zmian, tak, jeśli chodzi o boisko, także tak to wygląda. Zresztą zaraz po prostu Wam tutaj powiem. Zobaczmy sobie też, jakie wiadomości się pojawiły po tym spotkaniu. Barcelona kontra Real Betis, Lewy szuka kolejnych bramek, co za słowa, tak Barcelona uczciła gola Lewandowskiego. Xavi skomentował triumf Barcelony o Lewandowskim króciutko, potem zachwycał się piętnastolatkiem. Barcelona, Hiszpania zachwyceni Robertem Lewandowskim, wraca do swojej miłosnej relacji. <laughs> Tak? Nie wiem, czy wraca do miłosnej relacji, jak to zabrzmiało. Dobra, mamy tutaj F C Barcelona, pierwsze miejsce, Real Betis zajmuje szóste miejsce, ale naprawdę po prostu w tym meczu to oni się tak kiepsko prezentowali, to była obraz nędzy i rozpaczy. Natomiast zobaczmy sobie tutaj Barcelonę po tym spotkaniu. Po tym spotkaniu zobaczmy sobie tutaj na statystyki, tak, no one są zdecydowanie po stronie tutaj Barcelony. Strzały piętnaście do czterech, strzały na bramkę sześć do jednego, posiadanie piłki siedemdziesiąt procent, tak, podania sześćset siedemdziesiąt sześć do trzystu trzydziestu trzech. No mówię, ta czerwona kartka po prostu rozłożyła, potem kontuzja, tam uczcili jeszcze po prostu mecz pożegnalny piłkarza Realu Betis, on wszedł, miał kontuzję, też po prostu zszedł z boiska, bo nie mógł dalej grać, to spowodowało, że grali praktycznie w dziewiątkę. No nie wyglądało to po prostu zbyt dobrze. Rzuty rożne dziesięć do zera, tak, no Real Betis kompletnie bez szans, po prostu kompletnie bez szans. Na przykład to spotkanie, a spotkanie z Rayo, to tutaj było dwie odmienne sprawy, tak, moim zdaniem Real Betis zdecydowanie słabiej się prezentował na tle Rayo, już pomijając kwestię wyniku, tak. Natomiast na pewno tutaj na plus można powiedzieć, że Barcelona więcej praktycznie tych sytuacji stwarzała podbramkowych, więcej kreacji. Natomiast moim problem, moim zdaniem po prostu problem, jeśli chodzi o Xaviego, jest taki sam, że on nie wprowadza żadnych nowych rzeczy. Ciągle klepie praktycznie to samo, tak? A więc Franck Kessie, który wiadomo wchodzi tam w siedemdziesiątej minucie, te zmiany, Ansu Fati, który też wchodzi z ławki rezerwowych. Barcelona staje się bardzo łatwo przewidywalna, nie wróżę to dobrze, jeśli chodzi o europejskie rozgrywki, bo jest łatwa do przeczytania. Kolejna sprawa to też ym, za bardzo Barcelona skupia się jakby na grę w dziadka, na małej po prostu przestrzeni. Powinna rozszerzyć praktycznie tą grę, grać na przykład piłką po obwodzie. Jestem trochę w szoku, tak, bo Xavi, mając praktycznie takie doświadczenie, tyle lat grając w profesjonalnie w piłkę, będąc piłkarzem Barcelony, no nie można dzisiaj opierać gry Jakby Barcelona zamyka się na grze na małej po prostu przestrzeni, e, na, na kiwaniach, tak, na po prostu tutaj piłka, która chodzi, e, chociaż to też nie wygląda zbyt, zbyt pięknie, tak, to nie ma takie tiki-taki. Natomiast Barcelona też powinna rozszerzać tą grę, powinny być zagrania prostopadłe, powinny być zagrania po prostu z lewego e, praktycznie tutaj skrzydła na prawe skrzydło, tak. E, tego po prostu kompletnie nie wygrywa, nie, nie, nie widać, tak? Oni skupiają się praktycznie na tym, że przesuwają się, na, jeśli chodzi o pole po prostu na, na, na boisku i cały czas na gra na małej po prostu przestrzeni, można powiedzieć, że taki dziadek, tak? Wiadomo, Hiszpania technicznie po prostu kładą duży nacisk, no ale no nie można w ten sposób po prostu bazować cały czas, tak? Brak jest pomysłu, jeśli chodzi o grę, moim zdaniem, e, i bardzo schematyczna praktycznie gra. Ja wiem, że Xavi ma pierwsze miejsce, że wygrał cztery do zera, no super, cieszmy się, od razu otwierajmy szampana i tak dalej. Natomiast jeżeli rzeczywiście chce po prostu pchać tą drużynę dalej, no to nie wygląda to zbyt dobrze, tak? Może tutaj wygrywać Barcelona poprzez to, że rzeczywiście Barcelona ma lepszych zawodników dzisiaj, e, piłkarsko, finansowo, tak pewnie według Transfer Market, chociaż tam też jest kwestia marketingowa często doliczana. Natomiast czy rzeczywiście po prostu jeśli chodzi, tak no macie, nie wiem, samochód jakiś po prostu tutaj, kupicie samochód szybki, sportowy, no możecie nim jeździć, tak, natomiast żeby rzeczywiście spe-, sprawdzić po prostu pełne osiągi tego samochodu, musicie pojechać na tor gdzieś profesjonalny i tam docisnąć ten samochód do granic mo-, możliwości, tak? Oczywiście w warunkach bezpiecznych, no nie mówię na drodze, tak? No tutaj, a tak to sobie nie sprawdzisz tego samochodu, no możesz jechać, no nie wiem, po prostu sto czy ileś tam po prostu po drogach w Polsce, pojedziesz za granicę do Niemiec, na jakiejś autostradzie pojedziesz tam więcej, tak nie wiem, dwieście kilometrów, no ale to nie jest zbyt po prostu bezpieczne, a po drugie, tak, narażasz się na zdrowie siebie i innych uczestników ruchu drogowego, ale jak rzeczywiście masz to Ferrari, no to jedź sobie na tor po prostu samochodowy, tam zobacz ten samochód, tam możesz sprawdzić, tak, profesjonalnie, tam będzie zabezpieczony, będziesz miał kask. Tak samo to jeśli chodzi o tych piłkarzy. To jest klepanie, mają praktycznie te szybkie samochody, te, te mocne nazwiska, dobrze piłkarze, no ale czy to rzeczywiście tutaj wyciąga maksa praktycznie tutaj, e, Xavi z tych piłkarzy, tak? Dobra, e, zobaczmy sobie składy. Ter Stegen nie miał dużo, dużo po prostu do roboty. E, Christensen zdobył bramkę, aczkolwiek moim zdaniem po prostu słabo się prezentował podczas tego spotkania. Balde, dobry, bardzo dobry występ. Araujo, kolejny praktycznie dobry występ, jeśli chodzi o, o obronę, muszę powiedzieć. E, I Koundé też poprawny, bym powiedział. Natomiast Balde na pewno wyróżniający się po prostu moim zdaniem najlepszy zawodnik podczas tego meczu, jeśli chodzi o obronę, defensywę, nie mówię podczas tego spotkania w ogóle. Busquets trochę mniej widoczny, De Jong wykonywał po prostu swoją pracę, Lewandowski z bramką, aczkolwiek ja bym oczekiwał zdecydowanie więcej od Roberta Lewandowskiego. Gavi mało widoczny, Sobo praktycznie był widoczny podczas tego spotkania, tak? Wszedł też Ansu Fati, Mendoza wszedł, Frank Kessie, <laughs> czterdzieści jeden, nie, nie ma po prostu żadnego nazwiska. No Ansu Fati Yy, tutaj tak no, zbyt krótko był, żeby można było go ocenić, tak? Mamy też Joaquina, który po prostu wszedł, tak, jego mecz pożegnalny, kurczę, on miał czterdzieści jeden lat, jeszcze po prostu Realu Betis grał, no ale to legenda niejako praktycznie, jeśli chodzi o Real e, Betis. Także tutaj on zakończył po prostu swoją przygodę, mecz pożegnalny, pokazywano to po prostu, że mu kibice dziękowali i tak dalej, czterdzieści jeden lat jeszcze w Realu Betis, ale on w dziewięćdziesiątych latach grał w Realu Betis i teraz praktycznie, ale widać, że już kontuzje mu nie pozwalały. Troszeczkę to takie kuriozalne, tak, no bo wchodzi mecz, który po prostu ma być dla niego pożegnalny, fajna sprawa na tle Barcelony, ale tak naprawdę mecz, mecz mocno przegrany. Mało tego, osłabia po prostu swoją drużynę, bo wchodzi, potem schodzi ze względu na kontuzję. Chociaż na dobrą sprawę, czy to byłoby trzy zero, pięć zero, tak, to już po prostu był tak przegrany mecz. No ale wiecie, tak, takie trochę dziwne, tak, chciałbyś wejść po prostu na mecz, może nawet gdyby zremisować, ale chociaż dograć, tak, być może powinien go trener wpuścić na ostatnie dziesięć czy piętnaście minut. Więc tak to wyglądało. Moim zdaniem znowu najlepszym zawodnikiem, jeśli chodzi o Barcelonę, jest tutaj Rafinha, tak, Rafael. E, ja wiem, że on, niektórzy krytykują, że on powinien lepiej grać, po prostu powinien taki poziom prezentować jak w Anglii. Moim zdaniem tak, ale na przykład na tle innych zawodników on jest bardziej wyróżniający się, tak, tutaj zawodnikiem, daje tutaj lepszą jakość. Także tak to wyglądało. Coś tutaj jeszcze dodać podczas tego spotkania? Czekajcie. Kogoś tutaj z Realu Betis. Yy, aha, Rui Silva, tak? Jedna była taka piłeczka. U, takie ciasteczko, co Robert Lewandowski strzelił, on obronił to po prostu ręką. No, kapitalna była to parada. To trzeba mu przyznać, że po prostu rzeczywiście ta, ta piłka by weszła. Natomiast tak, no Robert Lewandowski znowu tam traba trafił po prostu w słupek, tak, no musi być skuteczność, tak, skuteczność, jakość lepsza. Pozdrawiam, trzymajcie się.